Dzień dobry, witam Was. Początek zza kamery, ale zobaczcie, jak kończy się moja walka <clears throat> z mysiorami. Nornice, krety, dramacik, dramacik. Pierwszy raz, odkąd te krzaczki zostały tu posadzone kilka lat temu, mam taką sytuację. Zresztą odkąd istnieją również moje wermikompostowniki, widzieliście w tym roku, że miałem problemy. Ale okej, wracamy do tematu głównego. Dzisiaj duża ilość odpadów. Duża ilość odpadów. Poczekajcie tylko momencik, założę na statyw. Duża ilość odpadów. I powiem Wam, że może jeszcze zerknę, bo odsłoniłem sobie tutaj ten wermikompostownik, żeby zobaczyć. Widzieliście, tutaj szła duża ilość liści. A z daleka nie zobaczycie, jest fajna ziemia. I nie za dużo, ale no sześć dżdżownic w takiej garści jest w porządku. Będziemy dokładać kolejne odpady. Ale właśnie, temat główny. Czy sprawdziliście już, ile w przyszłym roku zapłacicie za wywóz bioodpadów? Ja sprawdziłem. Zauważyliście, że ja mam ich dosyć sporo, łącznie z kartonami. W tamtym Big Bagu, który wczoraj mogliście obserwować, również jest bardzo dużo odpadów i dużo dżdżownic. Tak więc ja mieściłbym się pewnie w kilku tam workach. Nie mieściłbym się w kilku workach. Natomiast moja rodzina w przyszłym roku, przez to, że nie wyrzucamy i nie prosimy o wywóz bioodpadów, zarobi trzysta sześćdziesiąt złotych. Co to znaczy trzysta sześćdziesiąt złotych? Jeżeli chcielibyście zainwestować w mały plastikowy wermikompostownik albo taki wermikompostownik z palet i do tego zakupilibyście porcję dżdżownic, to myślę, że koszt konstrukcji około trzystu złotych, stu złotych za dżdżownicę, to jest koszt, który w przyszłym roku będziecie musieli wydać na wywóz tych właśnie odpadów, plus oczywiście odpady ogrodowe. Jeżeli kogoś to przekonuje, to zapraszam, zacznijcie wermikompostować. Oczywiście nie wszystko, co z ogrodu, można bezpośrednio dokładać dżdżownicom, czyli trawa musi troszkę zleżakować, gałązki trzeba mieć w elementach bardzo drobnych. To wszystko da się zrobić, przy okazji jest trochę zabawy, pracy, relaksu, a te pieniądze zostają. Więc jeżeli kogoś przekonałem, to cieszę się, bo wermikompostowanie, promowanie wermikompostowania to podstawa istnienia mojego kanału. Zapraszam wszystkich, polecam. Podejmijcie decyzję. W przyszłym roku u Was te koszty utylizacji odpadów mogą być jeszcze wyższe. Sprawdźcie i rozpocznijcie wermikompostowanie. Polecam.